O, dzień dobry. O właśnie, po drodze wracając już z Grudzka do Torunia, chciałbym tylko jeszcze podjechać w jedno miejsce, wam je pokazać i tak może coś tam o nim opowiedzieć. Znaczy opowiedzieć, no wspomnieć, chociaż wspomnieć, bo to jest, no takie, nie będę zdradzał zbyt dużo, ale to jest ciekawe miejsce, o którym pewnie większość z was nie wie. Z prawej strony na znaku już macie uchylony troszkę rąbek tajemnicy. W oddali tam też widzicie, widzicie czy nie widzicie? Tak, widzicie w oddali takie wysokie słupy energetyczne. To jest przęsło linii, już nie wiem, czy to jest 110 czy 220 kV, przęsło nad Wisłą, więc słupy dość wysokie. O, gąski. Tu zresztą o, jak zacząłem gąski, to mogę powiedzieć, że te gąski w tej okolicy od bardzo dawna były znane i hodowane. Tu zresztą w Przysieku, czyli takiej pobliskiej też wsi. No może też się do Przysieka kiedyś wybiorę, tam jest ładny dworek. Znaczy pozostałość po dworku, teraz to jest trochę do innych celów wykorzystane. Ale tam właśnie w tym Przysieku co roku są organizowane na 11 listopada taki festyn właśnie pod nazwą Gęsina na Świętego Marcina, bo tutaj u nas w okolicy ta gęś była od dawna hodowana, no i zresztą była ceniona jako pokarm, była ceniona właśnie do celów kulinarnych. No. Tutaj z tego miejsca bardzo dobrze widać, tu w centralnej części, widzicie te słupy wysokie. Oczywiście celem dzisiejszego filmiku nie są te słupy, ale tylko tak przy okazji chciałem o nich powiedzieć, bo możecie zobaczyć, że właśnie w tamtym miejscu między jednym a drugim słupem, tym wysokim, płynie sobie Wisła. Tam koryto jest, płynie sobie o, z tamtego kierunku, tam płynie sobie w kierunku takim północno-zachodnim, w kierunku Bydgoszczy. No, to jadę dalej. Po lewej stronie jakiś stary budynek gospodarczy, taki stary ceglany, w połowie jest pokryty eternitem, ale w drugiej połowie jest pokryty normalnie dachówką. O, tam z tyłu, za tym domkiem jest pokryty dachówką. Taką już popękaną, ale chyba to dachówka autentyczna, jakaś stara, z dawnych lat. Z dawnych lat, o, widzicie? A tu jeszcze chciałem podjechać. Z prawej strony zobaczyłem krowy na polu. No ktoś powie, co to za widok, co to za widok krowy na polu, ale powiem szczerze, że tutaj w Kujawsko-Pomorskim, w okolicy, tak sobie spotkać sobie tak krowę na polu na łańcuchu, to już powiem szczerze, że jest rzadkość. Że jest rzadkość, większość tych krów już jest trzymana w dużych stodołach. Tam rzadko kiedy sobie widzą Widzą sobie ziemię, niebo. A jaka ładna krasulka. To krowy czy byki? Nie, tu są krówki dwie. Ta czarna i łaciata. Oj, kiedyś tych krów to się nasprowadzało na łańcuchu, pamiętam, do pojenia na wsi. Przepolować kilka razy dziennie. No niedługo jak tak dalej będzie, to dzieciaki na żywo już krowy nie zobaczą. A tu pod wierzbą mamy, nie, tam jest... Ta biała to też jest krówka, ale jaka ładna, ja dziękuję. Jeszcze takiej białej, takiej kremowej krówki to nie widziałem. Ładna, no chodź. A tam? Nie wiem, czy to jałóweczka jest, czy byczek, ale tak kurde. Może odstawimy rower? No co, krówka? Chodź. Masz. No, Krzysiu Kononowicz, gdyby tego... O, jaki fajny nosek zimniutki. Pokaż język. Strasznie, krowa ma strasznie szorstki języczek. Ojejku, jaka fajna. Dobra, lecimy dalej. No to już dojeżdżamy. Po drodze jeszcze tylko zobaczcie sobie, tu w okolicy Torunia jest dość sporo gniazd bocianów. Tutaj jest jedno takie gniazdo. Tam za chwileczkę dalej widzicie, jest takie drugie mniejsze. Jakby ktoś sobie wiosną chciał przyjechać, zobaczyć bociany z bliska, to no to tu trochę tych bocianów jest.